Witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj troszkę takie nowości związane, informacje dotyczące gry Call of Duty Warzone. Otóż e, prawdopodobnie doczekamy się e, Rambo, Johna Rambo w grze, postać, która będzie charakteryzowała się właśnie, e, no będzie przypominać tę, tę postać Johna Rambo, będzie być może wyglądać tak jak ona, natomiast e, Twitter, oficjalny Twitter Call of Duty e, pokazał właśnie, wrzucał tweety związane z odniesieniami do, do właśnie Johna Rambo. I pewien użytkownik Twittera powiedział, że na przykład w tym jednym tweetie, w który został umieszczony w grze, w, w, na Twitterze, tam były, tam na tym były statystyki, na przykład było pięćset pięćdziesiąt dwa kile, zero śmierci, siedem godzin gry, pięć zwycięstw i pięć gier rozegranych. I pewien użytkownik tego Twittera, Eric Meyandarl, nie wiem, czy dobrze to wymówiłem, podsumował, że policzył, czy może, no, no nie wiem, natomiast może znalazł to w jakichś statystykach, że, John, że, że Rambo e, jakby dokonał też dwu, pięć, pokonał pięćset pięćdziesiąt dwa razy e, wzdłuż tych filmów, tak, ludzi, więc może to być też jakieś odniesienie, że John Rambo też zastrzelił, czy w jakiś sposób innych, w inny sposób uśmiercił pięćset pięćdziesiąt dwa dwie osoby. Więc może być to odniesienie właśnie do tej nowej postaci e, i być może doczekamy się nowej postaci właśnie związanej, związanej z Johnem Rambo.